Ej, kur... grzyby! Co jest? Gnomek mi chodzi! Pierwszy raz w gnomie weszła! W gnoma weszła! Przecież ten gnom jest niebezpieczny, on mnie może zabić. Travis Scott też umiera. Tutaj jest generalnie w tym pokoju przyspieszenie procesu, oczywiście. Tylko problem jest to, że więcej ludzi się rodzi niż umiera w tej grze. Ciągle ktoś kurwa nowy, na przykład to jeż. Jakieś jeże powstały. Patrz na ten bęben, idzie wytrzeć podłogę. Yeah, ole się hot dog. <laughs> Ale tu się popsuło coś. Wszystko dobrze? Jakie bucisze, kurwa. Air Nike, Strike'i, kurwa, Marlboro. Nie no, ten hot dog, ona jest totalnie zepsutą kobietą. Nie mam pojęcia, jak go nazwę jeszcze. Mam nadzieję, że ona sama go nie nazwie, kurwa, Grzegorz 2, sequel. Ty, tam przeleciał pociąg, czy mi się wydawało? Uuu, o czym ty rozmawiasz, kurwa? Pisz dowcipy? Do cipy? Ale oni się tak kochają w ogóle. Ja przy kosiarzu męczyłem się pół godziny. Im wystarczyła tylko rakieta w kosmos, kurwa. Ej, co jest? Spełni 100 kaprysów? Kim ty jesteś, kurwa? Co tu się dzieje? Ten jaki szczęśliwy dziadyga! O, nieważne. Jaki stary człowiek. Co jest, kur... Nie! O! Chociaż tyle. Wyrzuć to. Wyrzuć to. A, co ty zrobiłaś właśnie? Nie! Ty, co jest, kurwa? Gracz? Nie! Co jest, kur... Nie no! 10 na 10! Co? Nie no, co to jest? Co to było teraz? Ja ją to chwalę, ty, no właśnie o to chodzi. Dajesz palec, wpierdalają całą rękę, kur. Pochwaliłem szmatkę i co? Gówno, kur. O, 0-1 dodek, szkoda. Dobra, polujemy na jej rodzinę, kur. Tylko niech się ktoś pojawi na tym chodniku z twojej rodziny, to... Czekaj. Bo ona umiera, pęcherz, siśki! Urodź dziecko w szpitalu? A co tu dziecko się rodzi? Ale co tu się dzieje? Czemu to lewituje? Czemu ona ma bęben, jakby była kurwa piłką? A, już pora, ona rodzi! Nie no, przy tych duchach ryczących to ciężko. Dobra, no ródź, no. Ile można czekać? A. Jesteś na porodówce. I w pewnym momencie mówisz, dobra, trzeba zapierdolić sobie rundkę w Tetrisa. I ona jęczy i gra w Tetrisa. Nie wiem, ty jesteś No, rodzi. Jest chłopiec! Dobra. Jak go nazwać, ty? Jak go nazwać? Kasztan. Dobra, mamy kasztanka. A, i wiecie, co zrobiła? Pierwsze co? Patrz w gwiazdę. <laughs> Kasztan ci paczkowa! Gdzie to dziecko jest? Uuu, śmierdzi sobie. Siema, szma. Mogę No przestań mi wchodzić w telewizor! Już trzeci raz widzę, że wchodzisz. Nie wiem, rozumiecie, że ten ryczy, a ta bada kosmos. No! Wzorowy ojciec! Co tu się dzieje? Jeszcze zaraz wyciągnie suta i zacznie go karmić. Ty, na stare lata młody, bo on taki nie był. O, no, ryczy pod kołdrą. Kiedy będziesz dorosły? Przewiń? No właśnie chciałem, żeby do przodu poszedł. Kurwa, co?
Jaki potop! Co się dzieje? Co tak ryczy? A, ty już się witasz. No, też tak sądzę właśnie. O, tak, to lubimy najbardziej. Generalnie jakbym przechodził obok, nie, i widział coś takiego, załóżmy, że mieszkam w tym domu i bym widział za okna coś takiego, urny, teleskop, zdechniętego krowokwiata, dom w kształcie pierdoloną wielką lamę, rakietę, boomboxa wielkiego, <laughs> jeszcze jakiś giga zniczor, to raczej bym się przejął. Albo zastanowił się, czy nie chce się wprowadzić. Kim on będzie? Kim on może być? Kim ty będziesz? Karm z dupy. Odbijaj? Ale o podłogę? Jak koszykówką? Piłkę? O, ale żeś kolegę znalazł teraz. <laughs> Słuchaj, on nie jest wart. <laughs> Co się tam majgasz?
Gaga.
O! <laughs> A ty, a go powiększę? O kur... <laughs> Co ty gadasz? Dziecko jakie wielkie! O kur... <laughs> Jakie bobo! Ty nie pierdol, że ja mogę ludzi powiększać. <laughs> Ale kasztan! O kur... Ty, co jest? Go nawet nie słychać, nie? Nieme krzyki. Ty, stracił głos, taki wielki jest. O! <laughs> Ale kurwa baba z ty.